Na pagórkowatym terenie w miejscowości Ulu Gombak, niedaleko stolicy Malezji, Kuala Lumpur, znajduje się jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w całym azjatyckim kraju, a wszystko zaczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy otwarto w tym miejscu dwadzieścia cztery mniejsze hotele, pięć domków i jeden duży basen. W kolejnych latach obszar ten jest sukcesywnie powiększany, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku definitywnie zaczyna funkcjonować jako park rozrywki Mimaland. Do głównych atrakcji należy rozległy park prehistorycznych zwierząt składający się z modeli dinozaurów naturalnej wielkości. Jest też jezioro do pływania łódką i wędkowania, gigantyczny labirynt, w którym przez kilkadziesiąt minut można spacerować, czy rozległa strefa ciszy stworzona w lasach otaczających to miejsce. I choć pojawiają się w tym czasie krytyczne głosy, według których powstaniu parku towarzyszyły niejasności i dziwne interesy, wydaje się, że zaczyna się tradycja, która tak szybko się nie kończy. Lato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest tak upalne, jak tylko może być malezyjskie lato w Mimalandzie. Jest wypełniony po brzegi, kiedy słychać przerażony krzyk. Wkrótce staje się jasne, że jeden z gości został śmiertelnie ranny na zjeżdżalni. Wielu uważa to za zwykły przypadek, ale niektórzy twierdzą, że karma dopadła pozbawionego skrupułów i bogatego właściciela tego miejsca. Park jest chwilowo zamknięty, ale nadeszły kolejne katastrofy. Osuwisko uszkodziło część basenową, a w ponownym otwarciu zabroniły nagłe procesy sądowe i pozwy i miejsce to zostało ostatecznie zamknięte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i od tego czasu jest stopniowo wchłaniane przez otaczającą go dżunglę. Jednak ludzie, którzy się tam udają, aby sprawdzić jego stan, mówią, że nie tylko przez przyrodę. Wielu z nich mówi o mrocznej atmosferze i poczuciu, jakby nad dawnym parkiem zawisło jakieś mroczne zaklęcie. Czy ktoś mógł przekląć park lub jego właściciela, jak wierzą przesądni Malezyjczycy? Trwa to już trzydzieści lat i przez ten cały okres w przestrzeni publicznej pojawia się coraz więcej doniesień o dziwnych zjawiskach, do jakich dochodzi w ruinach parku. Ludzie piszą głównie o bardzo nieprzyjemnych odczuciach związanych z obecnością obcej osoby, o dreszczach na plecach albo oddechu, który wielu odczuwało na karku.
W dwa tysiące dwudziestym roku w tym miejscu kręciła grupa filmowców, którzy byli świadkami tajemniczych zjawisk. Siedmiu członków ekipy nagle doznało niewytłumaczalnego ataku paniki i histerii, a podczas kręcenia kilka razy psuły się różne urządzenia elektroniczne. Wielu świadków zgłaszało obserwacje ciemnych postaci. Ponoć zwykle poruszają się w niektórych opuszczonych budynkach albo w pobliżu posągów, do których prawdopodobnie chodziła większość ludzi. Istnieje teoria, że w czasie funkcjonowania parku w rzeczywistości było znacznie więcej wypadków śmiertelnych wśród odwiedzających, ale właścicielowi zawsze udawało się je zatuszować i przekupić ocalałych.